Wypożyczyliśmy auto. Jedziemy na wycieczkę.
Ale fajne niebieskie, mój ulubiony kolor.
Fajne, co? Zapraszam. Ale widoczki tutaj piękne. Tutaj basen, niżej plaża i plaża jest piaszczysta, także dzieciaki nawet dają radę jakieś zamki lepić, budować. Bałam się, że będzie większy żwirek. Dlaczego się bałam pokoju z basenem? No, wcześniej dzieciaki były małe, no i bałam się, żeby nie doszło do jakiegoś nieszczęścia, kiedy na przykład któreś z nas by zasnęło, czy nie wiem, rano się dzieci wcześniej obudzą, albo któryś z nas pójdzie do toalety. Wiecie, jak to jest z dziećmi, dzieci mają różne pomysły. No ale teraz zdecydowaliśmy się na to. Janek ma już dziewięć lat, Livia sześć prawie. Oni są z końca roku. No i mamy takie sztywno <laughs> wyznaczone zasady, kiedy my z tego basenu korzystamy.